No to tak, teza na dziś jest taka, że wszystkie sklepy oszukują. A sztuka polega na tym, żebyś ty, kliencie sklepu, który oszukuje, nie dał się oszukać. Moja teoria jest prosta. Oszukiwanie to najkrótsza droga do zwiększenia zysków. A ponieważ naród nie potrafi liczyć, to łatwo się go oszukuje. Ale po kolei. Wchodzimy do sklepu spożywczego, idziemy na dział makaronów i patrzymy, a tu makaron z napisem protein. O taki. Bardzo modny napis, proteiny to białka, wiadomo. Organizmowi trzeba dostarczać białko, dużo białka. No i jest na opakowaniu liczba siedemnaście. O tak. No i można zrobić tak. Ale super, proteinowy, kupuję, kupuję, super. Widziałem w reklamie zdrowotnej, że proteinowy to dobry, kupuję. Ale można się chwilę zastanowić, a pamiętamy z poprzednich filmów, że często producenci przeliczają zawartość procentową, czyli zawartość w stu gramach, na zawartość na przykład w jednej porcji, na przykład w porcji dwustugramowej. I wtedy ta liczba jest dwa razy większa, albo przeliczają na zawartość na przykład w opakowaniu, a opakowanie jest trzystugramowe i wtedy ta liczba jest trzy razy większa i nam się wydaje, że kupujemy więcej, a tu lipa. Takie małe oszustwo. No więc sprawdźmy zawartość białka w procentach, czyli w stu gramach. Bo procenty to setne. jeden procent to jedna setna. To to samo co jedna setna. No i porcja wielkości stu gramów zawiera, jak widać, dziewiętnaście gramów białka. Czyli zawartość białka w tym makaronie to dziewiętnaście procent. Zagadka numer jeden. Dlaczego producent zmniejszył na przodzie opakowania liczbę i podał zawartość białka nie w porcji stu gramów, tylko w jakiejś mniejszej? Dokładnie to w porcji wielkości osiemdziesiąt dziewięć i pół grama. Jak ułożymy proporcję siedemnaście przez x to jest dziewiętnaście setnych. Przy założeniu, że liczba z tyłu dziewiętnaście procent jest prawdziwa, to x w tym przypadku siedemnaście razy sto przez dziewiętnaście, układamy równanie potocznie mówiąc na krzyż i wychodzi osiemdziesiąt dziewięć przecinek czterdzieści siedem grama. Czyli jeżeli dziewiętnaście procent to jest zawartość białka w tym makaronie, to porcja wielkości osiemdziesiąt dziewięć i pół mniej więcej grama zawiera siedemnaście gramów białka. Tak naprawdę nie wiadomo, która liczba z tych dwóch jest prawdziwsza. Ale jeżeli dziewiętnaście jest prawdziwe, to po co ta siedemnastka? Hmm. Żeby było jeszcze śmieszniej, to pod składem procentowym podane jest, że opakowanie czterysta gramów zawiera cztery porcje, czyli czterysta podzielone przez cztery to dokładnie sto gramów. Czyli w tym opakowaniu są cztery porcje stugramowe. Skąd ta siedemnastka? No dobra, przy tej siedemnastce tutaj jest jakaś gwiazdka. Sprawdźmy, o co chodzi z gwiazdką. Gwiazdka najczęściej to jakieś takie małe, drobnymi literkami ułożone oszustwo. Porcja to dwieście gramów ugotowanego produktu, do którego zużyto sto gramów suchego produktu. Suchego to zakładam, że ten makaron w tym opakowaniu w sklepie to jest właśnie suchy produkt. Pewnie ma jakiś procent wody, bardzo mało. Nawet jeśli ma, to mało, czyli też jest suchy. No i śmiech na sali, bo to znowu jest porcja zawierająca sto gramów makaronu. sto gram ugotowanego produktu. Ugotowanego, czyli pewnie w wodzie. Woda nie zawiera białka. Hmm.
A w składzie procentowym mamy dziewiętnaście gramów białka na sto makaronów. W dwustugramowej porcji ugotowanej z, ze stu gramów makaronu jest dokładnie dziewiętnaście gramów białka. No i zagadka numer dwa. Po co w tekście z gwiazdką użyto porcji dwustugramowej, w której jest sto gramów? Dlaczego akurat dwieście? Gdyby to była porcja osiemset gramów, do której zużyto sto gramów makaronu, to to by było tak samo, niczego by to osiemset nie zmieniło. Tutaj zamiast tych dwustu gramów można wstawić dowolną liczbę i ta informacja będzie taka sama, czyli ta informacja nie wnosi nic do wiedzy kupującego. Po co na opakowaniu informacja, która <laughs> niczego nie wnosi? Moja teoria jest taka, że jedynie po to, żeby zmylić pacjenta, żeby jeszcze mniej rozumiał i jeszcze trudniej, żeby mu się liczyło. No chyba że ugotowano ten makaron nie w wodzie, która nie zawiera białka, tylko na przykład w bulionie, który zawiera białko. I to czasami bardzo dużo i to bardzo dobrze. Gotowanie makaronu w wodzie nie zmienia zawartości białka. Procentowo tak, bo jeżeli mamy dwa razy więcej objętości, a białka tyle samo, to zawartość procentowa białka jest dwa razy mniejsza. Zostawmy te procenty i sprawdźmy jeszcze, czy poziom absurdów spożywczych nie sięga wyżej. Porównajmy superbiałkowy makaron ze zwykłym makaronem, który nie jest proteinowy. Bierzemy taki makaron i patrzymy dwanaście gramów w stu gramach makaronu i w składzie tylko mąka. Hmm. To skąd w tym makaronie jest aż siedemnaście albo dziewiętnaście? No to jeszcze raz zaglądamy w skład i tym razem czytamy go w całości. Mąka pszenna, bla bla bla, mąka z grochu. Okazuje się, że w tym makaronie białko nie pochodzi z mąki, na przykład pszennej, tylko z grochu. To nie jest makaron, to jest makaron z grochem. Albo gdyby to dokładnie przeliczyć, to może się okazać, że to nawet jest groch z makaronem. Nie dajmy się oszukiwać. Liczmy wszystko, co się da policzyć. Czytajmy, to jest bardzo przydatna umiejętność. Liczmy i przeliczajmy, to też jest przydatna umiejętność. Proszę Państwa, to nie jest makaron, to nawet nie jest makaron z grochem, to jest po prostu groch z makaronem, czyli grochówka. Grochówka ukryta pod postacią makaronu. I plus jest taki, że mamy z jednego opakowania gotowy obiad. Grochówka z makaronem. Do zobaczenia w następnym filmie z serii Nie daj się oszukać. Matma rządzi.